Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej kampanii w Potop Total War Rzeczpospolitą Obojga Narodów. No i jak pamiętacie, ostatnio zaatakowaliśmy sobie tą armię kozacką, no, która, no może jest kozacka, bo należy do kozaków, ale kozacka na pewno nie jest dlatego, że jest tak potężna, bo jest to bardzo kiepska armia, bądźmy szczerzy, składająca się w większości z czerni kozaczej, która jest bardzo kiepską jednostką. No ale dobra, myślę, że na pewno stoczenie sobie tej pierwszej bitwy w naszej kampanii będzie bardzo ciekawe. Tak więc na pewno zróbmy sobie to osobiście.
Take courage, men.
No i zobaczymy sobie też, jak wyglądają te wszystkie jednostki.
God will be with us as we meet the enemy.
Co myślę, że będzie też całkiem fajne, bo myślę, że z tego, co mi się wydaje, bardzo ładnie są tutaj wymodelowane Mount Blade'a. Dobra, rozpocznijmy sobie od razu rozmieszczanie. I tak, popatrzmy sobie tutaj na nasze jednostki. Mamy husarię naszą polską, która jest jednostką Gwardii Generalskiej, co jest na pewno sporym bonusem dla Polski, że ma tak silną Gwardię Generalską. Tutaj mamy naszą piechotę strzelecką. Tutaj mamy więcej strzelców. Tutaj mamy jakichś halabardzistów. Sporo ich. Tutaj mamy kozaków, czyli konnych łuczników naszych. I co jeszcze tutaj mamy? Tutaj mamy jednostki pancerne, czyli ciężką jazdę, która no, potrafi zarówno porządnie postrzelać, jak i zrobić niezłą szarżę. Może jeszcze ściszę nieco ten dźwięk, bo mam wrażenie, że trochę głośna jest tu muzyka. No okej. No i możemy sobie jakoś rozmieścić porządnie te nasze jednostki. Na pewno będziemy musieli tutaj przyjąć nieco inną taktykę, jeżeli chodzi o granie, bo będziemy musieli tutaj wystawić sobie zawsze na czele naszą piechotę strzelecką, uzbrojoną właśnie w muszkiety i tak dalej, rusznice, a jednostki te walczące wręcz będziemy musieli się ustawiać z tyłu. Nie tak jak zazwyczaj to chociażby robiliśmy w Divide and Conquer, że łucznicy i strzelcy byli bardziej ustawieni właśnie z tyłu, a walczący wręcz z przodu. Tutaj będzie nieco bardziej na odwrót to wyglądało. Okej, ustawmy sobie może na lewą flankę moją husarię. Aha. A tutaj jeszcze ominąłem jakieś dwie jednostki. To możemy sobie powiedzmy ustawić się bardziej na flanki, będziemy próbowali nimi atakować właśnie od boków.
I teraz tak, tutaj, a tutaj jeszcze mam jeden oddział tych. To niech pójdą też sobie gdzieś tutaj na flankę. I tutaj na flance ustawimy sobie też tych... A, nie, nie was. Wyjdźcie tutaj. Tutaj ustawimy sobie tych Tatarów, którzy będą ostrzeliwać przeciwników. Jazda pancerna niech tu będzie gdzieś z boku, ale nie będą w tej samej grupie. Moją piechotę na pewno zrobimy w jedną grupę i husarię w drugą grupę, w trzecią grupę znaczy się. No i dobra, rozpocznijmy. Na pewno myślę, że mogę sobie nakazać tutaj, żeby Tatarzy jakby podróżowali, strzelali jakby przemieszczając się w kole, co jest bardzo efektywne i pozwala im unikać strzałów. Tutaj pancernych podstawimy sobie bardziej na flankę. Zobaczymy, czy oni będą chcieli na mnie uderzać piechotą, bo na razie nie chcę mi się posuwać mojej głównej siły. Puścimy sobie też kawalerię tutaj na drugi bok. No i z tego co widzę, chyba pójdą na mnie. Tak, raczej tak. Ale możemy nieco przyspieszyć. Okej. Dobra, tutaj już możesz... Myślę, że możemy wysłać sobie husarię na tą czerń kozaczą, która już pewnie drży ze strachu przed kniaziem Jaremą. Dobra, zobaczmy. Nie chcę niszczyć tutaj tego wspaniałego momentu, kiedy nasza piękna husaria wpieprza się w czerń kozaczą. Oj, tak, ładnie. Oj, oj, oj. <laughs> Było ich chyba 250, a zostało nic. <laughs> To mi się podoba. O, widzę, że jest nawet soundtrack z Ogniem i Mieczem Warmanda.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Dobra, tutaj mamy tych moich pancernych, to możemy ich sobie wysłać tutaj, powiedzmy. A, te chmury dymu są bardzo ładnie zrobione. Naprawdę, silnik Medievala pozwala na całkiem dużo rzeczy, jeżeli chodzi o grafikę, mimo że ta gra już ma prawie 15 lat. No ale sami przyznacie, że całkiem ładnie to wygląda. Okej, możemy sobie tutaj podstawić te jednostki. Dobra, moi husarze tutaj na pewno sobie jakoś poradzą.
By the grace of the enemy general flees like the coward he is.
Zostawmy sobie tutaj jeden oddział, żeby dorżnął tych, a drugich podstawimy już tutaj na kolejny.
Strike hard and break the spirit of his army.
Ich dowódca poległ, świetnie. Wow, no to naprawdę pięknie wygląda. Pancerni mogą nieco przyspieszyć i dojechać tutaj ich od drugiej strony. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, możemy sobie wycofać husarię, żeby mieć lepszy boost za szarżę.
Only half the enemy force remains.
The enemy army runs.
No, <laughs> widzę, że nie mieli zbyt dużych morali ci kozacy, bo już cała ich armia uciekła, więc to no, była bardzo krótka bitwa.
We must pursue and hunt them down.
<laughs> No ale na pewno nie będę z tego powodu narzekać, że tak to ma wyglądać. <laughs> Popatrzmy sobie tutaj na tą mordującą husarię. Doskonale. Widzę, że jest to w miarę realistycznie zrobione, bo po pierwszej szarży stracili już kopie, które najprawdopodobniej im się połamały, przez co ich szarża teraz nie jest już aż tak mocna jak wcześniej. Ale i tak podoba mi się ten motyw. Fajnie to zrobili, realistycznie. Oddali szczegóły w pewien sposób. Dobra, tutaj podeślimy sobie tych pancernych do ścigania. I możemy nakazać chociażby tutaj Tatarom już na ET, żeby ścigali wrogie siły. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś tutaj zostali jacyś przy życiu. No, coś tam pozostało, więc ruszmy za nimi. Wow. Naprawdę doskonały wynik. 99% przeciwnika poległo sił jego. Więc, no co tu dużo mówić, zostali zmiażdżeni. Ale tutaj możemy jeszcze dorżnąć tych typów. Na pewno więcej expa się przyda. Jeżeli dam radę. Aj, chyba niestety nie. No trudno. I tak naprawdę bardzo ładny wynik.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Straciliśmy 100 żołnierzy, a ich przeżyło tylko 14, więc no zmasakrowaliśmy tutaj siły kozackie, co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że wszystkie bitwy naprawdę tak będą wyglądały. Nie będę wtedy narzekać z tego powodu. No i myślę, że w sumie możemy zażądać okupu.
You have earned the ransom.
Nie mieli pieniędzy. No trudno, ich sprawa.
Faith and courage have made us victorious.
No i możemy już spróbować rozbić też armię Chmielnickiego samego w następnej turze, jeżeli dam radę.
Your will, my king. With honor.
Dobra, zobaczmy, jak tutaj to wygląda. Okropne relacje z Zaporożem. O, widzę, że tutaj jest coś z rosyjskiego. Może to po prostu wzięli z ogniem i mieczem, dlatego nie jest przetłumaczone. Ale i tak bardzo ładnie to wygląda. Doskonale. No i myślę, że teraz kozacy zdecydowanie się jeszcze parę razy zastanowią, zanim nie będą atakować. Oj tak, dobra. Myślę, że mogę już zatem skończyć też tą turę, bo chyba wszystkim ruszałem już w poprzednim odcinku.
Your Majesty.
Dobra, no to skończmy. A tutaj zapomniałem tylko jednej księżniczce. Dobra, no i tutaj mam tych wszystkich dyplomatów i kupców, których już nie chciałem się ruszać tam samemu, więc zostawiłem to komputerowi. To nie jest tak, że o tym zapomniałem, tylko po prostu rzeczywiście celowo to tak zrobiłem. Bo nie chce mi się naprawdę taką ilość agentów przesyłać ręcznie. Dobra, widzę, że mam jakieś informacje od Chanatu Krymskiego.
Greetings. We hope you will consider this well.
Chcą prawa handlowe, doskonale, czemu nie?
You saw the balance.
Na pewno skorzystam sobie z tej okazji do zarobienia pieniędzy.
Yes, it is time to part ways.
Kozacy coś chcą. Czyżby chcieli zawieszenia broni? <laughs> No, ktoś umarł. Nie wiem kto, ale no ktoś umarł. Widzę, że tu gromadzą swoje siły pod dowództwem Krzywonosa. Cóż, będzie co masakrować. Mam strasznie dużo dowódców, a jakoś nie umiałem się połączyć w jedną armię. Tutaj Chmielnicki stanął pod moimi siłami. Okej. Mamy nową misję. Wyślij emisariusza do Księstwa Siedmiogrodu. No dobra. Mam tutaj już księżniczkę.
What do you require of me?
Więc zróbmy to sobie.
Is there something I can do for you?
Możemy sobie nawet z nimi sojusz zawrzeć. Czemu nie?
I must inform you.
A, nie chcą.
Please, continue with your suggestion.
Dobra, to niech będzie w ten sposób.
You are serious? Your time was most valuable.
Tylko prawa handlowe i damy im informację o mapie.
We thank
Jesteśmy jedną jednostkę Kogi, więc bardzo useless.
My lord.
Od razu to zlikwidujemy, żeby mi nie psuła dochodu. Spadek cechy. Lol, przecież spełniła swoje zadanie, nie? A nie, dobra, nie spełniła tak w pełni. To akurat fakt. Dobra, myślę, że możemy sobie wysłać dalej tą księżniczkę chociażby gdzieś do Wenecji.
Please do not ask the impossible of me.
Tutaj jeszcze zostawimy sobie na jedną turę może tych wszystkich kapłanów.
Yes, my king.
Dajmy się do Prus.
An honor, my lord.
The pleasure is mine, noble ally.
Możemy zawrzeć sobie jakieś tutaj małżeństwo, powiedzmy.
How can we help?
Ale widzę, że nie chcą. Tia.
Goodbye.
Dobra, możemy na przykład spróbować podejść nią do Rygi.
Traveling.
Może wtedy nam się uda jakoś tutaj ze Szwedami pogadać.
Yes, Lord. Is there something to discuss, mein guter Mann? Until next time.
Aha. Gdzieś tu jeszcze miałem dyplomatę. A, nie. Ciebie miałem wysłać do Moskwy, prawda?
My king.
Chyba tak.
At once.
Tak mi się wydaje, bo raczej nikogo innego jeszcze tu nie wysłałem do naszych wschodnich sąsiadów. Dobra, tutaj mamy armię naszego króla.
My lord. An honor, my king.
To niech on podąża już tu od razu na wschód, żeby ratować jakąś tam sytuację.
We march, my king. Yes.
Tutaj podeślimy dalej te jednostki.
Men, march!
Czy ja tu mam jakąś księżniczkę?
We move onward to war.
What do you require of me?
Mam, ale jeszcze nas niestety się nie przyda.
Yes.
Yes, my
King.
Ty możesz dołączyć chyba jeszcze tutaj do armii Wiśniewskiego.
Yeah.
Możesz, doskonale.
Your Majesty.
Ty też tutaj leć, księżniczko.
Traveling.
Wykorzystamy cię później. <laughs> Bez żadnych złowrogich kontekstów oczywiście.
Yes, my king. Ready to trade.
Dobra, tego kupca wyślimy gdzieś do złota. Może tutaj do Czech bardziej.
Continuing on. Yes, my lord. My king?
Tutaj mam jeszcze jakiegoś kupca. Czy jest tu gdzieś złoto? Czy tylko na Śląsku jest złoto? Tutaj widzę, coś jest. Tutaj jest gdzieś złoto? No nie wiem, tak szukam czegoś, co by się opłacało w handlu. Może gdzieś na Bałkanach u Turków. O, tu jest, na terenach Bułgarii.
Continuing on.
No to trochę się poprzechodzisz jeszcze, kolego.
Tomorrow's journey awaits.
Yes, Lord.
Dobra, tego dyplomaty nie będę ruszać, bo nie mam co z nim zrobić, a tego kupca możemy wysłać gdzieś...
Ready to trade.
O, tutaj jest chyba jakieś żelazo, to możemy go do żelaza wysłać.
On my way. Done for today, my lord.
An honor, my king.
Tutaj mamy Czarnieckiego, to może niech on pójdzie rzeczywiście do tego Gdańska.
Proudly, my king.
Chociaż widzę, że obniżył nieco tu dochód, to może pójdzie do Bydgoszczy.
An honor to serve, my
Nie chcemy sobie psuć bardziej dochodu niż to konieczne w naszej aktualnej sytuacji.
Orders, my king.
Dobra, no i tutaj mam armię Radziwiłła, to możemy sobie nią zabić, powiedzmy, tych buntowników.
Yes, my king. Honor and courage, soldiers. We march to war. God has delivered us unto victory!
Zobaczmy, jak to zrobi komputer. A, tragedii nie ma. Nie chcę się walczyć z każdymi rebeliantami. Już mi wystarczą kozacy do takich zabaw.
Faith and courage have made us victorious.
Którzy w końcu też są przecież buntownikami. O, czyżby Radziwiłł miał nieco większą lojalność? No proszę. Dobra, podeślimy sobie od razu tą armię też tutaj na naszą główną wojnę aktualnie.
With honor. Proudly, my king.
No i dobra, spróbujmy tutaj zaatakować, ale wątpię, żebym dał radę.
Your will, my king.
No dokładnie, jeszcze nie dam.
Honor and courage, soldiers. We march to war.
Dobra, no to skończmy turę i zobaczymy, jak to się potoczy. Jestem ciekaw, czy Szwedzi będą podejmować wobec mnie jakieś nieciekawe zagrywki. Mam nadzieję, że nie. O, tutaj widzę, że kozacy oblegli Kijów, niestety.
God be with us. Our foes lay siege.
Ale wycofali część swoich sił, no proszę, ciekawe. Chociaż tu chyba będą chcieli zaatakować Wiśniowieckiego. Ja.
Setting to ambush on your order, my king.
<laughs> Ho, widzę, że wysłali wszystko, co mieli dosłownie na niego prawie.
Yes, my king, but there is no pride in hiding.
Hiding if we must, my king.
Ale jeszcze nie zaatakowali, no. O, zaraza, no proszę. Aktualne problemy. Rok pański. Tutaj mogę przeskrolować to, bo mi się nie chce czytać tych wszystkich wydarzeń, ale jeżeli wam się chce, to proszę bardzo. Możecie sobie zatrzymać i to przejrzeć. Okej. Mam przyłączyć Berlin. Przecież ja mam sojusz, z tego co pamiętam, z Brandenburgią, więc trochę głupi pomysł, panowie. <laughs> Zdecydowanie nie wiem, skąd to się im wzięło. Czy możemy zwać krucjatę? To jest w sumie ciekawy pomysł. Może krucjatę na Sztokholm. Da radę? Możemy. <laughs>
The Holy Bible may preach peace, but when it is Christened.
XD. <laughs> Dobra, to mam nadzieję, że katolicy zaatakują Szwecję. Co być może kupi nam nieco czasu, bo obstawiam, że jednak Szwedzi pewnie prędzej czy później nas zaatakują. Dlaczego mam wojnę z Prusami? What the fuck? Aha. Fajnie, że mieliśmy przed chwilą małżeństwo i sojusz, a teraz nas zdradzili.
What do you require of me?
Widać, że tutaj sojusze nie są aż tak stabilne, jak się przyzwyczaiłem chociażby z Divide and Conquer. Ha, no proszę. Dobra, to na pewno wyślemy sobie tutaj tą armię Radziwiłła jednak na zachód.
An honor, my king. Yes.
Dobra, spróbujmy jeszcze z nim pogadać.
Your Majesty. I am
We do not trust you, so this had best be good.
No niestety odrzucili naszą propozycję.
Nein, this is not like this meeting was disappointing.
No proszę, naprawdę nie spodziewałem się, że oni mnie zaatakują.
Yes, my lord. Yes, my king.
Co by najlepiej wobec tego zrobić? Możemy zaatakować Słupsk. No dobra, w sumie czemu nie? To nie jest może głupi pomysł nawet.
God be with us, men.
Okej, przygotujmy sobie tutaj sprzęt oblężniczy.
We march to battle.
I w następnej turze już będziemy mogli to sobie zdobyć.
Yes, my king. Laying siege to the enemy. Besieging army at your command.
No ale serio, no nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji.
God's servant.
Możemy sobie wysłać, powiedzmy, tutaj moich misjonarzy do Prus.
Of course, my. How may I serve?
Powkurzamy Brandenburczyków za to, że mi wypowiedzieli wojnę.
Yes, my king. How may I serve? Yes, my king. God's servant. Yes, my king.
No okej, sporo tego.
How may I serve?
Okej, jeszcze tutaj jakiś jeden został.
As you wish. God's servant. Of course, my lord.
No kurde, naprawdę nie spodziewałem się, że tak szybko nas będą
On my way.
Yes, my king.
sojusznicy zdradzać. Bo no nawet w podstawowym medievalu takie coś się rzadko zdarza.
Yes, my lord. Tomorrow, my king. Ready to trade. On my way.
No a tutaj widzę, że ten mod
Done for today.
An honor, my lord.
żyje swoim życiem. Dobra, pogadajmy sobie może z cesarstwem.
Yes.
Greetings, good friend of the Reich.
Chyba nie będą chcieli się na to zgodzić.
I doubt The Kaiser would approve.
O, chcą, żebyśmy zaatakowali Imperium Osmańskie w zamian za mariaż z księżniczką.
I must say nothing. Very well, this was hardly worth the time.
No może nie do końca, panowie. O, no ale naprawdę wojna teraz z Brandenburgiem no będzie nieco kłopotliwa. Mam tylko nadzieję, że rzeczywiście Szwedzi mnie nie zaatakują, bo to byłby naprawdę problem.
Yes, lord. You have something to discuss with us?
Teraz spróbujmy pogadać z Moskwą. Może z nimi zawrzemy sojusz. Nie, nie chcą.
Another course of wisdom to share.
Widać, że wszyscy chcą mi wpieprzyć, a nie ze mną mieć sojusz.
We are honored. You speak honorably, friend. Farewell.
Smuci mnie to bardzo, no ale co poradzę. Dobra, no to tutaj musimy sobie teraz jakoś poradzić.
What do you require of me?
Okej, tutaj mamy księżniczki, więc możemy sobie na przykład spróbować pouwodzić nieco dowódców kozackich.
Will I be a part of a proposition?
Na przykład Petro Doroszenkę spróbujmy uwieść.
I will serve your kingdom as though I were born to it.
A, no... O, udało się. Ha! Okej, czyli Doroszenko jest teraz po naszej stronie.
Yes.
Dobra, spróbujmy zatem jeszcze tutaj z może jakimś jednym dowódcą.
Your Majesty.
Gdzie mają jakiegoś lepszego dowódcę?
I only respect strength.
Tutaj jest Chmielnicki, no to Honor się nie zgodzi jako przywódca ich frakcji.
Something you if it is, we will not rest until you relent one way.
Dobra, spróbujmy pogadać tutaj z tym Bohunem.
Discover.
An honor, my lord.
Nie. To może z tym? Dobra, z tym Puszkarem.
Do I seek us?
Offering your daughter is an honor I shall not forget.
O, i on też przyszedł na naszą stronę, no proszę.
An honor to serve, my lord.
Okej, no teraz widzę, że musimy tutaj stoczyć niestety bitwę. Dobra, no to spróbujmy się jakoś stąd przebić i uratować Kijów, bo jest oblężony. Chociaż nie, teraz jak... A, teraz jak udało nam się przeciągnąć na stronę ich dowódcę, to Kijów już nie jest oblężony.
My king.
To w sumie całkiem niezły myk z mojej strony się udał.
Yes, lord.
Bo dzięki temu nie stracimy Kijowa, mimo tego, że tutaj nasza armia jest otoczona de facto przez siły wroga.
Yes, my king.
Teraz spróbujmy jakoś się tu rzeczywiście przebić.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Dobra, nie wiem, tak myślę, jak tutaj to najlepiej załatwić.
An honor to serve, my lord. God be with us, men.
Dobra, no i myślę, że rzeczywiście stoczymy sobie tutaj wielką bitwę z siłami kozaków i po prostu już się ich pozbędziemy raz na zawsze.
We march to battle.
Spróbujemy rzeczywiście ich pokonać. No i to będzie naprawdę wielka bitwa. 3500 naszych sił versus 8000 kozaków. A mimo wszystko... Tak? 8000? 8000. Tutaj 4, tutaj 4, 8. A mimo wszystko pokazuje, że nam gra, że mamy większe <laughs> szanse na wygraną niż oni. No cóż, nie ma co się dziwić, jeżeli większość ich armii to jest gówno.
No dobra, ale myślę, że tak wielką bitwę stoczymy już sobie w kolejnym odcinku, no bo myślę, że tak duża bitwa naprawdę byłaby bardzo czasochłonna, więc niewykluczone, że nawet większość, jeśli nie cały następny odcinek będzie jakby pod dyktandem tejże bitwy. Tak więc no, myślę, że ten odcinek mógł wam się podobać ze względu właśnie na chociażby niespodziewane plot twisty, takie jak atak Brandenburgii, czy właśnie tutaj te nasze zmagania z kozakami, które są, myślę, że całkiem epickie, biorąc pod uwagę chociażby rezultat naszej ostatniej bitwy. No ale dobra, mam naprawdę nadzieję, że podoba wam się ogólnie ten mod i tak bardzo jak mi chociażby, bo on mi się naprawdę mega podoba. Jest bardzo nieobliczalny w przeciwieństwie do Divide and Conquer. Tutaj w każdej chwili ktoś ci może wbić nóż w plecy, możesz zawrzeć sojusz prawie z każdym, ale nie możesz też liczyć, że będzie on jakoś bardzo długotrwały. No i naprawdę bardzo mocno tu czuć siłę jakby niektórych jednostek. Chociażby tej cholernej husarii, która potrafi rozwalić całą armię wroga de facto. No dobra, tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się zdecydowanie podobał i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!